Gmina Dobrzyniewo Duże położona jest w centralnej części województwa podlaskiego, w powiecie białostockim. Zajmuje powierzchnię około stu sześćdziesięciu jeden kilometrów kwadratowych, w tym osiemdziesiąt kilometrów dróg. Dobrzyniewo Duże nieustannie się rozwija, a jednym z kluczowych elementów tego rozwoju jest modernizacja infrastruktury drogowej.
Tutaj mamy utrudnioną komunikację, te, ta droga łączy dwie miejscowości, Kulikówkę, Chraboły i później Kopisk, więc próbowaliśmy z różnych środków to, to finansować. Udało się sfinansować to jakby ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. W sześćdziesięciu trzech przecinek sześćdziesiąt trzy procent jest kwota dofinansowania, więc no tutaj no, powstała ta inwestycja, która docelowo ma prowadzić tutaj przez tą drogę komunikacja publiczna właśnie do Chraboł i Kopiska.
Remonty dróg są nie tylko koniecznością, ale także inwestycją w przyszłość społeczności, która przekłada się na bezpieczeństwo i komfort życia mieszkańców. Korzyści wynikające z remontów dróg obejmują poprawę bezpieczeństwa, komfortu podróżowania oraz zmniejszenie ryzyka uszkodzeń pojazdów. Dodatkowo modernizacja dróg zwiększa atrakcyjność gminy.
Ułatwi komunikację tutaj, tak? Na pola jeździć sprzętem ciężkim, no to na pewno będzie mniej kurzu i będzie to ułatwienie. Ale docelowo, docelowo ta droga ma służyć właśnie komunikacji publicznej, tak? Żeby tutaj skomunikować miejscowość Kulikówkę, gdzie jest autobus linii czterysta, z Chrabołami i docelowo później jeszcze z Kopiskiem, tak? Więc żeby tutaj właśnie usprawnić i te, te wykluczenie komunikacyjne jakby zniwelować do najmniejszego stopnia, no to te dwie miejscowości chcemy włączyć do tego systemu naszej komunikacji publicznej. Więc po to zdecydowanie ma ta droga służyć, tylko brakuje jeszcze tu jednego elementu, czyli drugiego etapu, właśnie tutaj z tego miejsca, gdzie jesteśmy, w kierunku Kulikówki brakuje asfaltu. Złożyliśmy na to też wniosek na dofinansowanie. Jeżeli się uda, no to w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku też realizacja tej inwestycji będzie.
Dzięki temu poprawie ulegnie nie tylko stan dróg, ale również bezpieczeństwo i komfort pieszych.
Mamy bardzo dużo jeszcze do zrobienia. Niemniej jednak podejmujemy tą rękawicę i realizujemy zadania jakby inwestycyjne na drogach. Tyle, ile ma, stwarza nam tutaj możliwości jakby instytucje zarządzające. No, w tej chwili realizujemy inwestycje za dwadzieścia cztery miliony finansowane w trzech instytucjach, czyli Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg oraz Fundusz z Polskiego Ładu. Więc tutaj na dwadzieścia cztery miliony robimy te inwestycje, szesnaście milionów jakby jest to wkład właśnie dofinansowanie, reszta to wkład własny gminy.